Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo, witam serdecznie i... Przepraszam, no tutaj coś mi tutaj nie wyszło. <laughs> O, teraz powinno być, przynajmniej powinno wyglądać lepiej. Tak więc raz jeszcze, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo, witam serdecznie. No po tym dziwnym dniu. <coughs> Oj, przepraszam. No widzicie, czwarty dzień dopiero przed nami, a mnie już tutaj chrypka bierze po, no w sumie nie tyle po trzech, po 6 dniach komentowania curlingu. Dzisiaj się rywalizacja par mieszanych kończy. No, kończy się ciekawymi meczami, bo mecz o brąz Szwedzi z Brytyjczykami, czyli mówiąc językiem nieolimpijskim Szwecja-Szkocja, no to taki klasyk curlingowy, nawet w parach mieszanych. No i rywalizacja Włochów z Norwegami o złoto. Obie pary mają już pewny medal stąd właśnie, z Pekinu, bo Skaslien i Nedregotten mają przecież brąz za Pjongczang i teraz poprawią ten wynik. Szwajcarów typowałem, że im się to uda, no nie uda im się to. Natomiast no Włosi rewelacja i szczerze mówiąc chyba nawet będę im trochę kibicował. Już nie mówię tutaj o tej samej historii, że wygranie wszystkich meczów naraz, no ale tak jak mówię, no dla mnie przystępowali z roli kompletnego, nie lubię tego słowa angielskiego wciskać, underdoga, ale bądźmy szczerzy, pod psa to jest jeszcze gorsze wyrażenie, więc po prostu takiego kandydata do... <coughs> Ojeju, przepraszam. Co się ze mną dzieje dzisiaj? To złe, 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 złe zapowiedzi na kolejne dni, bo jeżeli już tak wcześnie się zaczyna źle. <clears throat> A o głos muszę dbać, akurat ja. W każdym razie, no wracając do Włochów, dla mnie byli kandydatami do jednego z ostatnich miejsc, może nie tyle tak ostatniego, żeby zupełnie bez walki, bo jak nawet o Australii też tego nie można powiedzieć, że nie walczyła, no parę meczów naprawdę było bardzo zaciętych, tylko zawsze jednak w tych końcówkach <laughs> no to rywale spisywali się lepiej, no nie zawsze, w tych dwóch wygranych nie, ale na początku 0-7 bilans. No i to jest czwarta drużyna Mistrzostw Świata, no czegoś jednak po nich oczekiwałem, nie powiem, że więcej, ale jednak spodziewałem się jakiegoś poziomu i według mnie oni go pokazali, zwłaszcza w powerplayu grali fenomenalnie w większości spotkań. No natomiast Włosi, jakby nie była to para anonimowa, nie była to para, nie jest nadal para słaba, no mają medale w czwórkach, zresztą ekipa Joela Retorna za swojego kolegę, z którym za chwilę znów będą grali, czyli Amosa Mosanera, tam już dopinguje od wczoraj na trybunach, tak więc no Włosi teraz naprawdę mogą napisać piękną historię takiej dużej niespodzianki. No i trzymamy kciuki no i za Włochów, i za Norwegów, i oczywiście za Szwedów i Brytyjczyków. Ktoś skończy tutaj bez medalu i gdyby to byli Włosi, no to byśmy się nie zdziwili, ale wiemy, że to nie będą Włosi, albo Szwedzi, albo Brytyjczycy i to będzie już większa niespodzianka. A poza tym w czwórce trzy drużyny, które stały na podium ostatnich mistrzostw świata, więc Wiadomo. No ale nie samym curlingiem człowiek żyje. To akurat. No nie, no ale faktycznie mamy dzisiaj gigant równoległy w snowboardzie i to jest konkurencja ważna dla nas, bo to jest jedyna konkurencja, w której mamy naszych reprezentantów w snowboardzie. To jest konkurencja, w której według niektórych mamy szansę na medale, według niektórych nawet na złote. Ja tutaj jestem bardziej, ja byłbym tutaj bardziej, prawda, ja bym był tutaj bardziej ostrożny. Nie pompowałbym tego balonika, bo już za dużo widziałem właśnie w gigancie równoległym takich faworytów i to nie tylko naszych, to z wielu reprezentacji, którzy mieli tutaj zrobić szał, a nie wychodziło generalnie, nie? No to jest dyscyplina, w której jeden przejazd się nie uda i do widzenia, nie? No pamiętamy Salt Lake City, jak Marchuaitis tak samo niespodziewanie awansowała do czwórki, jak równie niespodziewanie na podium nie stanęła po tym, jak awansowała do czwórki. Miała być wielką nadzieją, skończyło się na czwartym miejscu. Więc nie róbmy sobie nadziei, aczkolwiek no miejmy w świadomości to, że są to naprawdę dobrzy zawodnicy. No, zawodnicy, którzy mogą powalczyć, ale też ta dyscyplina jest taka, że jak się ułoży drabinka, oczywiście nie jest tutaj losowana jak na przykład w tenisie, tylko jest faktycznie ustawiana według czasów kwalifikacyjnych, no ale cały czas weźmy pod uwagę, że coś może jednak nie wyjść, że ktoś po prostu można wcześniej trafić na kogoś lepszego, kto akurat popełnił jakiś mały błąd, stracił parę setnych w kwalifikacjach, no ale już w dalszym etapie to się nie zdarzyło i się okazuje, że dwie mocne osoby trafiają na siebie we wczesnym etapie. No dlatego nie lubię drabinki jako systemu rozgrywania zawodów, aczkolwiek czasami inaczej się nie da. Chociaż zawsze się jakoś inaczej da, tylko nie zawsze się ludziom chce. Ale to już zostawmy ten gigant. Dzisiaj także dokończenie rywalizacji jedynek, która zaczęła się wczoraj. O tym nie mówiłem, a jest o czym, bo według mnie 24. miejsce Klaudii Domaradzkiej po tych pierwszych dwóch ślizgach to jest wynik powyżej oczekiwań. Tak to po prostu nazwijmy. Oczywiście no, składa się na to choćby to, że Summer Breacher miała bardzo nieudany, delikatnie mówiąc, przejazd pierwszy. Emily Sweeney miała bardzo nieudany, delikatnie mówiąc, przejazd drugi. To są dwie Amerykanki, dwie takie wielkie postaci. Wiktoria Demczenko, no to samo tak naprawdę, no, bardzo znana postać, zresztą no, nie bez powodu tutaj prowadziła, przepraszam, miała trzeci czas startu w pierwszym ślizgu, no była siódma w pierwszym przejeździe, w drugim 33. No to nie jest przypadek, że ona była siódma, to raczej przypadkiem jest to, że była 33, no ale jest za naszą reprezentantką. No oczywiście jeszcze dwa ślizgi, ale takie straty czasem ciężko, ciężko odrobić. No cieszmy się z tego, co jest i pamiętajmy, że jeśli chodzi o saneczkarstwo, liczy się dla nas przede wszystkim sztafeta. Będziemy to powtarzać przez całe igrzyska, ponieważ sztafeta jest, jeśli dobrze pamiętam, pod koniec rywalizacji saneczkarskiej. Ostatniego dnia chyba nawet, albo przedostatniego. Bo tak jakoś ten program jest chyba ułożony.
No to tyle, jeśli chodzi o takie ważniejsze wydarzenia z perspektywy polskich kibiców. No jest jeszcze oczywiście sprint stylem dowolnym, tak więc liczymy tutaj na awans do ćwierćfinału. To niech będzie taki cel. Jakby Maciek Staręga zrobił coś więcej w tym ćwierćfinale, no to oczywiście no nie pogniewamy się, ale to raczej maksimum naszych możliwości. Chociaż chętnie, chętnie to odszczekam dzisiaj po południu. No i dzisiaj jest biathlon. A, dzisiaj jeszcze kombinacja norweska, ale z tego co widzę tylko trening. Ale dzisiaj przede wszystkim jest jeszcze biathlon męski, bieg indywidualny z udziałem Grzegorza Guzika. Chciałem was się spytać, czy wiecie, jaka jest różnica między Guzikiem a Nędzą? No to jak jest guzik, to na igrzyskach jest guzik, a jak nie ma nędzy, to i tak jest nędza. Wiem, to takie niskich lotów żarty, ale no bądźmy szczerzy, ci nasi biatloniści nie są orłami, no to nawet wróbelki czasem niektóre mają lepsze wyniki. Nie mam tu na myśli Agaty Wróbel. Aczkolwiek no słabe są te wyniki i nawet myślę, że tutaj ciężko samych zawodników krytykować, no bo jakieś tam swoje ograniczenia każdy ma. Bardziej martwi to, dlaczego przez tyle lat Polski Związek Biathlonu tak świetnie zarządzany, bo przecież takie chodziły słuchy i myślę, że tak jest, ale no wyniki na poziomie tych wszystkich, tych 90% gorszych dyscyplin w Polskim Związku Narciarskim, no to wiecie, no może i dobrze zarządzany, tylko co z tego, jak wyników nie ma, tak? To nie pamiętam, o kim to mawiał trener, który chyba Piechniczek? Dobry trener, tylko wyników nie ma, no to właśnie jest przykład Polskiego Związku Biathlonu. Owszem, no panie sobie radziły w paru zawodach naprawdę nieźle i to z medalami Mistrzostw Świata, no ale jak widać, to też się już skończyło. I mam nadzieję, że teraz to nowe rozdanie z dyrektor sportową Justyną Kowalczyk-Tekieli, no to jest jakiś faktycznie jakaś wizja nowego podejścia do polskiego sportu, w ogóle chyba jakaś precedensowa, że już myślą o roku 26, 30. Zresztą to samo Justyna Kowalczyk wprowadzała w biegach, tylko że no natknęła się na ścianę, a w zasadzie na beton w postaci prezesa Tajnera, ale już zostawmy tego człowieka. Jemu się ostatnia kadencja kończy w tym roku i niech odejdzie i niech się już więcej za takie rzeczy nie bierze, chociaż sądzę, że i tak w zarządzie zostanie. Znam przypadki prezesów, którym kończyła się kadencja, na co zawodnicy czekali, oni i tak zostawali wiceprezesami, bo tego już ustawa o sporcie nie zabrania. Status quo utrzymane i tyle. No ale tak jak mówię, biathlon, jeżeli faktycznie potwierdzają się te rzeczy, potwierdzi się to, że biathlon jest jednym z lepiej zarządzanych polskich związków sportowych, Polski Związek Biathlonu, no jakby poza brakiem wyników to nie bardzo mam powód, żeby w to nie wierzyć, <laughs> aczkolwiek no co świadczy o tym, że że związek jest dobry, no to, że jego sportowcy mają wyniki, że są wspierani. No ale załóżmy, że tak jest, że faktycznie teraz to nowe rozdanie, no to jeżeli faktycznie ten długoterminowy plan 26, 20, 30, jeśli chodzi o igrzyska dla naszych chyba i męskiej, i żeńskiej kadry, jeśli dobrze rozumiem, no zresztą żeńska też już wymaga pewnych reform, no to jeżeli to się uda, to myślę, że to może być idealny przykład, perfekcyjny przykład dla wszystkich innych związków sportowych zmienienia kompletnie myślenia. No i oby później, jeżeli to się uda, a wierzę, że tak będzie, bo myślę, że wygląda mi to na coś dobrze przemyślanego i to na coś, co ja sam wymyśliłem, choć oczywiście nie mam możliwości wprowadzenia tego nigdzie, jakieś kilka miesięcy temu i dla mnie to brzmi naprawdę jak bardzo dobry plan, który powinien się udać. Jak wyjdzie z realizacją, no wiadomo, to jest sport i to też trzeba brać pod uwagę, ale jeśli progres na przestrzeni tych dwóch cykli olimpijskich, dwóch zimowych olimpiad będzie zauważalny, Justynę Kowalczyk to ja chyba ozłocę wtedy. I ktokolwiek tam będzie rządził w tamtych czasach. No ale wiadomo, dzisiaj jest dzisiaj, Grzegorz Guzik na 20 km. A niech nas zaskoczy. Strzeli 20 na 20 to już w 30 powinien być, bo z tym jego biegiem to... No ale może się uda. Różne cuda sport olimpijski widział. Dlaczego nie takie? Wczorajsza Kanada? To byłby przy tym pikuś chyba. No i mamy też inne konkurencje. Szczerze mówiąc, podobno o 2:15 zaczęła się rywalizacja solistów w łyżwiarstwie figurowym. Jeśli gdzieś tu się pomyliłem w moim programie, to przepraszam, no ale faktycznie no zaczęła się. Może jakieś zmiany godziny były, nie wiem, bo tam wiem, że były już jakieś zmiany planów przy drużynówce, że przesuwano chyba godziny potwierdzeń do startu, więc może to jakiś mój błąd w programie, może faktycznie coś się w międzyczasie zmieniło. No, 15 dyscyplin sam śledzić w stanie nie jestem tak szczegółowo, więc przepraszam bardzo serdecznie za ten błąd, ale zdarza się. Zdarza się, no tak czy inaczej, bądźmy szczerzy, jeśli ktoś z Was wstał w nocy, to raczej nie po to, żeby oglądać solistów w łyżwiarstwie figurowym, a jeśli ktoś wstał po to, żeby oglądać program krótki solistów w łyżwiarstwie figurowym, to zapewne i tak wiedział, że on jest o 2:15, bo siedzi w tym łyżwiarstwie figurowym na tyle głęboko, na tyle dużo głębiej ode mnie, że po prostu o tym wiedział. I tyle. No i dzisiaj mamy rywalizację w supergigancie mężczyzn. To jest taka konkurencja oczywiście szybkościowa, tutaj Ameryki nie odkrywam, ale taka, w której może zabłysnąć i ktoś dobry w zjeździe, i ktoś dobry w gigancie, czy nawet w slalomie.
Więc prawdopodobnie wygra to Marco Odermatt. Aczkolwiek ja cały czas twierdzę, że Kilde, że Aleksander Aamodt Kilde jednak będzie górą. Zobaczymy o czwartej, tak więc już za niecałą godzinę ten supergigant, no ale my oczywiście będziemy od 3:40 śledzić występy w kwalifikacjach naszych snowboardzistek. Aleksandra Król, Weronika Biela-Nowaczyk, Aleksandra Michalik, no i oczywiście później naszych snowboardzistów Oskar Kwiatkowski, Michał Nowaczyk. Trzymamy kciuki, bo to jest dzisiaj nasz najlepszy punkt programu. No tak mi się wydaje, chyba nie mamy tutaj większych perspektyw. No tak mówiłem, w biegach narciarskich to miejsce w 30 będzie takim zadowoleniem. A wszystko co dalej, no to już rywalizacja sportowa, to ocenimy według postawy na trasie. Tak więc dzięki serdeczne, no i widzimy się oczywiście dzisiaj o 16:30 na podsumowaniu tego dnia czwartego igrzysk, a słyszymy się o 7 i o 13 na kanale drugim Radia Gol przy meczach o brąz i później o złoto w rywalizacji curlingowej par mieszanych. Dzięki bardzo za uwagę. No i co, trzymajcie się, miłego dnia, do zobaczenia o 16:30.